Cześć Wam, moi drodzy, z tej strony Dawid i widzimy się ponownie na mapie Zielonka, gospodarstwo Zielono mi, tak jak widzicie, przygotowany już tutaj, przygotowana w zasadzie kosiarka, przerobiona na mulcher, założone odpowiednie noże, lecimy sobie opędzlować, jak to mówią, <clears throat> po zbiorze sorga. Już samego sorga Wam nie pokazywałem, bo jakby nie patrzeć, byłoby to w sumie, że tak powiem, nic specjalnego, więc po prostu wrzuciłem to pomiędzy odcinki, tym bardziej, że tylko to sorgo było do zbioru w tym momencie, więc też nie było sensu robić specjalnej wstawki. Zrobimy sobie dzisiaj to mulczowanie. Po mulczowaniu pojedziemy, że tak powiem, z czymś, co w zasadzie chyba czas najwyższy zacząć robić, mianowicie przygotowania pod posiadanie krów. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak, czy rozwiązanie, które sobie aktualnie, że tak powiem, wymyśliłem, będzie dla mnie wygodne, czy mimo wszystko będę szukał czegoś innego. Zobaczymy to już, że tak powiem, w późniejszym etapie. Tutaj sobie obskoczymy dwa razy dookoła tym mulcherem naszym, żeby pracownik umiał sobie dalej z tym poradzić. Jak skończymy tutaj mulczować, pojadę od razu wam pokazać, co tam się jeszcze podziało. W ogóle w międzyczasie testowałem sobie dwa kultywatory. No i najgorsze jest to, że ten, który mi się podoba bardziej, niestety robi teksturę talerzówki. I no kurczę, myślałem, że sobie go kupię, byłem już tak najarany, że tak powiem, na niego. No i ja go biorę do testów, okazuje się, że robi teksturę talerzówki. No i kurczę, no z jednej strony można byłoby pokombinować to przerobić, już parę rzeczy przerabiałem, znalazłby człowiek, gdzie to jest do zrobienia. No ale kurczę, nie ukrywam, <clears throat> że trochę szkoda, że twórca moda, tym bardziej, że to jest mod z ModHuba, nie uaktualnił, powiedzmy, odpowiednio tekstury, bo no mimo wszystko fajniej by to było, jakby to już było gotowe. Wiadomo, że to jest do zrobienia, aczkolwiek trochę zabawy z tym jest. Tak jak widzicie, tam już dość sporo tych kostek słomy leży w naszym magazynie. Zobaczymy, <clears throat> Jak mi pójdzie przygotowywanie do krów, czy będę już w tym sezonie, że tak powiem, rozścielał, na zimę przywoził krowy, czy dopiero później, ale jeżeli będę chciał w tym sezonie jeszcze przywieźć te krowy, no to będę musiał na sam koniec machnąć jeszcze siano w tym roku, czyli mamy sierpień, wrzesień, październik. Znaczy siano w październiku to tak lekko mówiąc słabo. Kwestia do sprawdzenia, do zobaczenia, chociaż tam chyba mam siano u owiec, więc w sumie przewieźć trochę tych belek, które mam, podrzucić do tamtej starej zagrody. Tutaj obok, w sensie obok tej przy przędzalni mam nakoszonej trawy, która mi trawa w tym momencie potrzebna nie jest. Dobra, tu już sobie polećmy. Przeskoczmy do tego ciągniczka i jedziemy, że tak powiem, zaktualizować działania na farmie. Tak jak mówię, można by było przewieźć trochę tego siana do tamtego, w zasadzie trawy, do tamtej miejscówki, tutaj siano wykorzystać do krów i w sumie może tak zrobię, tym bardziej, że to siano tam już długo leży, nie ma sensu, żeby ono leżało jeszcze dłużej. Naprawimy go sobie, żeby nie być, że tak powiem, przykro zaskoczonym w którymś pięknym momencie. No i lecimy po drodze, że tak powiem, widzicie już mniej więcej, o co może chodzić. Po lewej stronie mamy pozwijane już wałki trawy. No a tak jak mówię, no przygotowujemy się do pójścia w krowy, więc tutaj myślę, że dość jasne, że z tej trawy będziemy chcieli iść w kiszonkę, tym bardziej, że mamy postawiony już silos. Zobaczymy, <clears throat> czy mi to wyjdzie. Z jednej strony no szkoda było to zostawić, żeby to się marnowało, tak, patrząc na to, że tej trawy, że tak powiem, z samego ugoru rośnie sporo, tych chwastów i tak dalej, to wszystko w kiszonkę można przerobić. Tam jeszcze obok, że tak powiem, silosu najprawdopodobniej podrzucę ten mieszalnik do TMR-u i paszy dla świń. Mimo wszystko korci mnie, żeby to mieć. A tu już widzicie, co nam pięknie stoi i na nas czeka. To jest przyczepa samo zbierająca skrona. Halo, najpierw podepnij. Dobra. I teraz tak, czy coś tu trzeba?
Nie, nic nie trzeba rozkładać, także włączamy, opuszczamy zaraz i będziemy mogli po prostu jechać. Teoretycznie chyba 25 tysięcy litrów, jeśli dobrze patrzę. Czy ona ma pojemnik do A, ona nie ma pojemnik do kiszonek. No dobra. W sensie nie ma pojemnika na ten dodatek do kiszonek. A szkoda, bo myślałem, że jeszcze byśmy troszeczkę na tym zyskali, ale tak jak patrzę, wjechałem sobie kawałeczek i wychodzi na to, że już mam <laughs> 10% ponad zapełnienia. No to może się okazać, że ja tutaj tego jeżdżenia będę miał. Także tak czy inaczej powinno tej kiszonki dość sporo wyjść. Zobaczymy, czy będzie to opłacalne robienie tej ostrawy. Z drugiej strony, patrząc na to, jak fajnie wygląda ta przyczepka, że nie ma tych wkurzających drutów na górze. Ja wiem, że przy samozbierającej może być to przydatne, aczkolwiek no czasem było to wkurzające i mało realne przy chęci na przykład korzystania z takiej przyczepki w momencie, kiedy chciałbym zrobić kiszonkę z kukurydzy po prostu i zjechać to sieczkarnią. No, okazywałoby się, że po prostu sieczkarnia by waliła cały czas zrębki, czy jak to się nazywa, na druty, które po prostu by to hamowały, także myślę, że ta przyczepka pod tym względem będzie lepsza. Fajnie, że udało się taką znaleźć. Przyznam szczerze, totalnie nie mam pojęcia, skąd ja ją wziąłem. Także mam nadzieję, że z ModHuba, no inaczej, no mam u siebie tylko modyfikację albo z ModHuba, albo z LS Portal, więc gdzieś tam idzie to znaleźć, a patrząc na to, <clears throat> że przyczepka mimo wszystko nie należy do tych najmniejszych, to myślę, że nie tylko ja chętnie z takiej przyczepki sobie skorzystam. No i tak jak widzicie, jeszcze, że tak powiem, raz dookoła nie przejechałem, a już mam pełną, także trochę tych transportów tutaj będzie, dlatego też specjalnie wziąłem szybszy ciągnik, żeby się tutaj nie męczyć z tym, co nam tu jeździ te 30 chyba, czy tam 40 na godzinę. Także tutaj parę przejazdów będę miał, plus do tego tutaj jeszcze ta mała łąka, także to jest dodatkowa rzecz do ogarnięcia.
Myślę, że trochę się tego nawrzuca na pryzmę. Swoją drogą, jakiś czas temu ściągnąłem sobie modyfikację na pracownika do pryzmy. Pytanie, czy on na taką zamkniętą pryzmę też będzie umiał sobie wjechać, czy mimo wszystko sobie z tym nie poradzi. No nic, wrzucimy ze 2-3, ze 2-3 przyczepy, zobaczymy, czy to wszystko będzie działać. Czy coś jeszcze po drodze się działo pomiędzy odcinkami? A, zwiększyłem niemal dwukrotnie chyba tam pobór pokarmu przez owce. Zamiast było chyba 15, ja zrobiłem 25 czy coś takiego, jakieś te okolice. Także zobaczymy, jak to w tym momencie będzie wyglądało. Bo powiem wam, jak sprawdzałem, to rzeczywiście owca je około 15, 20, maksymalnie tam chyba 12-15 litrów dziennie pożywienia. No ale wiemy, że tutaj jedziemy na miesiącach, więc najprawdopodobniej <clears throat> jeżeli się okaże, że jeszcze śmiesznie to wygląda, że tak powiem, no to zrobię po prostu dodatkowy jeszcze na, nie wiem, na 35 czy 45 czy 45 litrów pożywienia pobieranego codziennie, tak? No i tak, a halo, halo, że tu się okaże, że mi ta trawa wystarczy do zapełnienia całej tej całej pryzmy z tego, co mam, że tak powiem. Teraz nakoszone, no byłoby to trochę śmieszne. Okej, dobra, 1 na godzinę, jak będę sobie jechał, to będzie akurat. Będzie to też w miarę spoko wyglądało. Dobra, to tak, żeby tam ciągle nie jeździć, złapiemy sobie tutaj jeden zbiór, potem sobie może trochę przerzucimy tego siana, trawy pomiędzy zagrodami i też będziemy mimo wszystko gdzieś powoli sobie odcinek, że tak powiem, doprowadzać do końca. Wiele się dzisiaj nie działo, no ale też taki troszkę odcinek spokojny, bez jakichś wielkich inwestycji. Czasem się przyda. Z was, co bym prosił, to byłoby mi bardzo miło, jakbyście zostawili po sobie ślad, informacje, co wam się w odcinkach podoba, co wam się nie podoba, co zmienić, poprawić, żeby też na przyszłość wiedzieć, jak te wszystkie odcinki ogarniać, co wy byście chcieli widzieć, czy, że tak powiem, taki rozwój odstrzała, że tak to nazwę, jest w porządku dla was, czy fajnie się to ogląda, czy ewentualnie wolelibyście, żeby, nie wiem, ten rozwój był wolniejszy, bardziej, <laughs> jakkolwiek głupio to nie zabrzmi, bardziej przemyślany. No bo jakby nie patrzeć, to też zdaję sobie sprawę, że to, co się dzieje tutaj na odcinku, bardzo często jest tak, a wpadłem na taki pomysł, to sobie to zróbmy, nie ma co kombinować. No, z jednej strony fajnie, bo nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać na odcinku, z drugiej strony, no wiem, że czasem jest to lekko mówiąc upierdliwe po prostu. Dobra. No i powiem wam, że spodziewałem się, że będzie dużo tej kiszonki, ale już mamy 50 tysięcy litrów trawy, która będzie tu wrzucona. Także obstawiam, że może to nie być... Może to nie być koniec. Obstawiam, że tutaj grubo ponad 200 tysięcy litrów będziemy mieli tej trawy, a co za tym idzie? No chyba mimo wszystko pierwszy rok będzie tutaj duża sprzedaż tej kiszonki, którą wytworzę. Dobra, to niech się zaczyna ładować. No, wygląda to nawet nie zgorzej, że tak powiem. Trzeba by wyposażyć któryś z ciągników w taki wał rozgarniający, na pewno by to było wygodniejsze, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jadąc 1 na godzinę fajnie się to rozprowadza. Cofnijmy, podrzućmy trochę na górę, no ale tak jak widzicie, z wszystkim mniej więcej się mieścimy. Dobra, lecimy zebrać jeszcze jedną przyczepkę, podrównamy trochę i podrównamy. Wpadniemy tam zaraz naszym największym ciągniczkiem. Na razie nie będę mu zakładał zapasowych opon, w sensie zapasowych kół, żeby go poszerzyć. Zobaczymy, czy będzie to potrzebne, czy będzie sobie dawał radę. Ale w razie czego zawsze jest opcja, żeby to ogarnąć w ten sposób, zamontować mu drugie koła, zamontować mu jakiś obciążnik dodatkowy. W ogóle w tym największym ciągniku w naszym Maseju, tam jest chyba 205 koni, zamontowałem mu jednak większy obciążnik, bo testowałem ten właśnie kultywator, który mi się podobał i on był podwieszany. No i był minus taki, że z jednej strony ma niby tam chyba wymagane 180 koni, a w praktyce, znaczy Moc nie była problemem, tak to ujmę, ale nasz Fiat Agri, czy tam jak to się nazywa, czy tam stary New Holland, że tak to powiem, który teoretycznie ma 180 koni i dawał radę z tym. Wszystko było fajnie, póki nie musiał podnieść tego kultywatora, no bo kończyło się na tym, że po prostu podnosiło mu przód, a że tamten Fiacik nie ma możliwości podpięcia obciążnika dodatkowego, no to musiałem w naszą, że tak powiem, naszego większego byczka czerwonego pójść. No i on sobie fajnie dawał radę, ale mimo wszystko zainwestowałem w większy obciążnik. Dobra, co, to sobie zbierzemy. Potem zostanie na koniec ten długi. Powinno być wszystko w porządku. No i tak jak mówię, tu już będziemy mieli 75 tysięcy litrów za chwilę trawy na kiszonkę. No a co za tym idzie? Nie wiem czemu mam, że tak powiem, przeczucie, <laughs> że będziemy mieli pełną pryzmę. Także znowu będzie kombinowanie z jakimiś taśmociągami i tym podobnymi. Bardzo możliwe, że skończy się to na tym, że pójdziemy gdzieś tutaj w okolicy w biogazownię i będziemy na tym zarabiać. Ja mówię, no na początku myślałem, że to będzie bardziej realna seria, aczkolwiek to, że poszedłem tu na łatwym, a te chociażby nawet ziemia, tak jak mówiłem ostatnio, no nie należy do najdroższych ziemia na tej mapie. No to jest ten problem. O co ja tu zahaczam? Halo. Jako że ziemia nie należy tu do najdroższych, no tak jak widzicie co chwilę. Dobra, teraz to już nie rozumiem. <clears throat> No to ja w zasadzie co chwilę jestem sobie w stanie kupić jakąś nowe pole. No, wpychaj ją tam. Jakieś nowe pole jestem sobie w stanie kupić, a co za tym idzie? No rozwój idzie znacznie szybciej niż na początku się tego spodziewałem. Także, tak jak mówię, obstawiam, że skończy się to szybciej niż planowałem, a co za tym idzie, pójdziemy po prostu na jakąś inną mapę, poszukać ciekawszego rozwiązania gospodarki. Może na Że tak powiem, na warunkach ciężkich, na jakimś super utrudnieniu, nie wiem, może jeszcze coś wymyślę. Myślę, że to jest kwestia do ogarnięcia, nie ma co się za wcześnie zastanawiać. Dobra, wyłączmy sobie jego. Wyrzućmy sobie naszego byczka. Taki piękny obciążniczek mu tu zamontowałem. Powiem wam, że mi się teraz naprawdę podoba ten masejek. Zobaczymy. Aż sobie kurczę walnę mu miniatureczkę w środku. A może w ogóle walniemy mu miniaturkę na pryzmie? O, to w sumie nie jest głupi pomysł. No, da radę? Czy będzie problem? No, 75 tysięcy litrów, tak jak mówiłem. Szkoda, że ta pryzma nie pozwala na większe rozgarnięcie tego jakieś, aczkolwiek już widzę, że w takim razie pryzma najprawdopodobniej zostanie zastąpiona pryzmą przejazdową, żeby po prostu więcej tego pomieścić. <clears throat> Nie wiem, pewnie wyburzymy tą tylną ścianę, zobaczymy. Albo w ogóle całość wyburzę i postawię, że tak powiem, w drugą stronę większą pryzmę. Jak się bawić, to się bawić, nie ma co czekać. A w sumie, czy ja to mogę puścić? Okej, czyli chyba jednak nie działa na takiej pryzmie ten helper. No mniejsza o to, zobaczymy, czy się będę chciał w to bawić. Tak czy inaczej, tak jak widzicie, 30% ubijania. No nic, trzeba sobie dojechać. Nie wiem, czy pożyczę wał, czy może kupię w ogóle jakiś wał do robienia tego. A zanim pojedziemy, zobaczmy sobie, co nam tutaj pracownik zrobił. No wygląda na to, że opędzlował nam to pole ładnie. Nawet nie zostawił żadnych pozostałości. W sumie to skoro jeszcze mam chwilę, a to zróbmy tak, jak to standardowo u mnie. Nie będę go na razie odstawiał. Zobaczmy sobie ten kultywator, który mi się podobał. Tylko tak, od razu wam pokażę ten, który najbardziej chciałem i jak on wyglądał, bo gdzie on jest, gdzie on jest? Wiem, że jest on droższy, tu jest 5-metrówka, tu jest ta piękna 6-metrówka. No wygląda to mega ładnie, można go jeszcze zrobić na ten delikatnie nowszy, delikatnie nowszą wersję. On około 16 by jechał. Osłona boczna, <clears throat> żeby <coughs> za bardzo nie rozrzucało tej ziemi, którą robimy. No wygląda pięknie, no ale tak jak mówię, robi teksturę talerzówki, więc niestety odpada na starcie. Spulchniacze, osłony boczne, konfiguracja. <clears throat> No ten też jest bardzo ładny, ale najprawdopodobniej chyba ta piątka była jeszcze miała. Ta w ogóle ta piąteczka jeszcze była tak fajna, bo ją można inaczej składać. Ale dobra, to w takim razie sprawdźcie sobie jeszcze inny podwieszany. No jakoś naciągany jeszcze przyjdzie czas. 6 metrów, 17 na godzinę, wypożyczmy go sobie, przelecimy od razu po sorgu. Wy sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Ja przyznam szczerze, że też nie wiem, czy on tworzy dobrą teksturę, czy nie, ale jak to mówię, jak się bawić, to się bawić za 1000 zł, może nie, w sumie 1000 euro, to kurczę, za 1000 euro to już bym sobie inaczej życie ułożył, jak to mówi klasyk. Ale nic, wpadniemy, zobaczymy. No i to jest powiedzmy niewiele więcej niż nasz nowy drapak ma. No, ten ala pług, drapak, czy jak to tam nazwać, bo tamten ma 5 metrów, ten będzie miał 6, ale w sumie zawsze jakaś nowość, zawsze coś innego na gospodarstwie. Docelowo wiadomo, że i tak w coś większego będziemy chcieli iść, pewnie w jakiś kultywator 7, 8, może 9 metrów. To już byłoby tak przyjemniej. Póki co nie inwestuję w siewnik. W tym sezonie jeszcze polecimy tym, co mamy. Najprawdopodobniej jeszcze będę chciał kupić header do kukurydzy do New Hollanda, naszego żłociutkiego, żeby mógł na dwa kombajny sobie młócić kukurydzę. Zobaczę, może jeszcze to pole tutaj po prawo dokupię, żeby je docelowo połączyć z tym tutaj polem, które mamy już obrobione. Także 53, 54 by nam wyszło pole. Zobaczymy, jak z tego, jak to wyjdzie, ile ono tam będzie kosztowało. Tak czy inaczej, do tego jeszcze chwila. Też z drugiej strony tu miała być kukurydza, teraz siana chyba, na tym 53, jeśli dobrze patrzę. 53, tak, kukurydzę mam w moim magicznym notesiku, więc... Ach, kurczę, to... Dobra. O, tak. No wygląda to ładnie, nie powiem, że nie. Trzyma się fajnie, nie jest za ciężki w takim razie kultywator.
Jeszcze powiedz mi, że on ma... Nie ma. Trzeba by jeszcze zobaczyć. O, halo, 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 halo. Za daleko, panie kolego. Trzeba by jeszcze zobaczyć, czy on nie ma opcji tej Field Creator, czy jakoś tak, gdzie tworzy się pola. No ale tak czy inaczej kwestia do sprawdzenia. Zobaczę. Nie wiem, czy by mi to... Znaczy, no z jednej strony by to ułatwiło, z drugiej strony no... Chociaż tam i tak mam teraz drapak, nie mamy pługa, może? Może to w sumie nie głupie. Dobra, kwestia do przemyślenia. Trochę mi się wyskoczyło, bo jednak no już masy mamy, więc wyhamować nie jest tak kolorowo. No i dobra, no wjedziemy, zobaczymy, jak ten kultywatorek sobie radzi. I ja się będę z wami żegnał. Odcinek pewnie wyjdzie delikatnie krótszy niż zazwyczaj, ale coś czuję, że trzeba będzie za chwilę nagrywać kolejny, poprzebudowywać trochę gospodarstwo. No już pewnie nie w tym sezonie, tak, bo skoro w tym sezonie będę miał już... A no tutaj chwila, chwila. W tym sezonie, skoro już będę miał zasypaną tą pryzmę, no to nikt nie będzie jej teraz wywoził tego tylko po to, żeby przebudować. No i ładny. Żeby przebudować gospodarstwo, co nie zmienia faktu, że docelowo najprawdopodobniej, tak jak mówiłem, wejdzie większa pryzma, wejdą tam szklarnie, aczkolwiek w szklarni teraz pójdziemy już, żeby sprzedawały po prostu to, co mają, a nie będziemy to obwozić. Będzie to mimo wszystko realniej wyglądać, może będzie to delikatna strata, ale mimo wszystko myślę, że tak fajniej to będzie działało. Kolejna sprawa, jak pójdziemy w krowy, no to też od razu mówię, że nie będę się bawił w wywożenie mleka. Z jednej strony jest to fajniejsze, lepszy zysk, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że no, nikt normalnie mleka nie trzyma przez miesiąc. Jak trzyma się 2 dni mleko w takiej, że tak powiem, chłodzonej bańce, to i tak jest już dużo. Z tego co pamiętam, do moich rodziców, jak to czy inaczej, moi rodzice jak oddawali mleko, to beczkowóz z mleczarni przyjeżdżał właśnie chyba co drugi dzień. O ile w zimę nie był to problem, bo każdy jak miał u siebie, że tak powiem, krowę, to nawet jak nie odwiózł mleka do zlewni, która tam była u sąsiada, to jeszcze nie było problemu. O tyle jak okazywało się, znaczy w lato pojawiał się problem, bo no jakby nie patrzeć, ciężko było przetrzymać nawet przez noc takie mleko, no bo wiadomo, że jak się nie miało specjalnej chłodziarki, no to po prostu było ryzyko, że to mleko się skwasi i no było zabawy, było problemów z tym. Tak jak teraz, tak jak mówiłem, już rodzice nie mają tego problemu, zwierzątek się pozbyli. Także no wszystko, że tam powiem, gdzieś swoim tokiem się toczy. No i powiem wam, że przyjemnie idzie ten kultywator. No zobaczę, jak nie będzie, że tak powiem, podobnej wielkości żadnego, który będzie miał filtr kreatora takiego podwieszonego, bo tak jak mówię, póki co nie chciałbym tutaj jeszcze ciąganego. Wiadomo, że ciągany no mógłby być większy, ale mimo wszystko wolałbym sobie póki co pojeździć takim podwieszanym, coś innego zawsze na farmie, chyba że tak jak mówię, tamtą Unię uda mi się jakoś przerobić na teksturę kultywatorowania, a nie talerzówki, no to wtedy będę myślał nad tamtym, bo jednak nie ukrywam, że podoba mi się dużo bardziej niż ten. Tamten jest, że i fajniej składany, ładniej to wygląda, wiszące za tym masejkiem, także nie ukrywam, że wolałbym tamto, no ale tak jak mówię, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kultywator na pewno trzeba zakupić, żeby to wszystko ładnie wyglądało, bo tak jak mówię, ta talerzówka jest fajna, duża, szybko się nią robi, ale mimo wszystko wiadomo, że raz na jakiś czas trzeba głębiej drapnąć, żeby nie było tego problemu z dalszymi uprawami. Także, moi drodzy, ja wam dziękuję za to, że byliście. Zostawcie ślad po sobie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że przyjdziecie na poprzednie, że przyjdziecie na kolejne, że byliście na poprzednich albo poprzednie nadrobicie. Ja takim pięknym widoczkiem się z wami będę żegnał. Jeszcze raz dzięki za to, że byliście. Trzymajcie się. Cześć, na razie.